Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że spotykamy się w tak miłych okolicznościach. Mam wrażenie, że część z Państwa już zdążyła zaliczyć Muzeum Motoryzacyjne, jeśli chodzi o zamek Topacz. Dziś, proszę Państwa, wielki moment, ponieważ czekaliśmy na to dziesięć lat. Wydano ogromne pieniądze, dwa miliardy euro. A więc dziś właśnie prezentacja zupełnie nowego modelu Scania, tym razem generacja szósta, ale zanim to wszystko nastąpi, pan Andrzej Marciniak na dzień dobry. Serdecznie zapraszam. Wrocław przywita Gdańsk.
Dobry wieczór Państwu. Mam nadzieję, a wręcz pewność, że współpraca między nami zostanie zacieśniona, jak również przyczyni się do rozwoju relacji biznesowych między nami. Chciałem podkreślić, że jestem bardzo dumny i szczęśliwy, że mogę przewodniczyć przez chwilę tej ceremonii pokazania nowego modelu Scanii, nowej generacji. Szanowni Państwo, dzisiaj wieczorem mamy naprawdę przed sobą piękny produkt. Lata pracy inżynierów z Ośrodka Badawczo-Rozwojowego Scanii w Södertälje. Miliony kilometrów przejechanych przez te pojazdy i mam nadzieję, że te pojazdy będą dalej Wam służyć jak dotychczasowe modele. Pragnę Państwu podziękować za tak liczne przybycie. Naprawdę jestem zdumiony ilością klientów tutaj we Wrocławiu.
All day, every day. All day, every day. All day,
All day,
every day. All day, every day. All day,
all day.
every day.
To jest jeden z tych samochodów, na które niektórzy czekali naprawdę bardzo długo. dziesięć lat trwały prace dotyczące najnowszego modelu marki Scania. dwa miliardy euro to są naprawdę solidne pieniądze, które zostały wydane. Bardzo duży nacisk położony również na bezpieczeństwo, a mianowicie pierwszy samochód ciężarowy, który został wyposażony w boczną kurtynę powietrzną, ponieważ jak się okazało, badania wykazały, że czterdzieści pięć procent wypadków, w których są naprawdę ciężkie obrażenia i ofiary śmiertelne, to dachowania, przewrócenia na bok. No i w związku z tym właśnie tego rodzaju inicjatywa i jak widać, efekt jest naprawdę powalający. Przede wszystkim ewidentnie znać to, że kabina została skonstruowana pod kątem najważniejszego człowieka w tym samochodzie, czyli właśnie kierowcy. Jak się okazuje, to nie tylko kabina, ale również cały system elektroniczny, który powoduje, że życie kierowcy staje się dużo prostsze i łatwiejsze. Całe biuro, które błyskawicznie w czasie realnym kontaktuje się z, ze swoją bazą i dzięki temu kierowca na swoim siedmiocalowym monitorze może dowiedzieć się, gdzie ma odebrać towar, ewentualnie dokąd ma go zawieźć, od razu dostaje mapę. Ta sytuacja jest zdecydowanie prostsza. Przy okazji również te dziesięć lat to naprawdę ciężka praca, dzięki której mogliśmy dostać efekt finalny w postaci najnowszego modelu marki Scania. Kierowca zawodowy, pan Jacek Midura, dwadzieścia lat, jeśli chodzi o jeżdżenie dużym samochodem i najczęściej to Scania.
Scania. Tak.
Proszę powiedzieć, ponieważ dzisiaj pokazaliśmy zupełnie nowy model, kolejna generacja, jak wrażenia? Co zwróciło pana uwagę?
Wszystko. Bardzo dużo się zmieniło dla, pod względem kierowcy, można powiedzieć. Y, Łóżko, już jest, ta już gąbka już jest większa. No całkiem inaczej jest dla kierowcy już.
Proszę powiedzieć, czy zrobiło na panu wrażenie również to, że pojawiła się boczna poduszka powietrzna, kurtyna, która ma zabezpieczyć kierowcę przy dachowaniu?
Jest bardzo dobrze teraz.
Bardzo serdecznie panu dziękuję.
Dziękuję i życzę Scanii wszystkiego najlepszego.
Panu również, szerokiej drogi. Proszę powiedzieć, jak wrażenia?
Wrażenia są imponujące.
dziesięć lat pracy i dwa miliardy euro. Czuje pan te pieniądze?
Czuję się. Jak się kupi, czekam. Może w następnym roku. Ale samochód imponujący, naprawdę.
Bardzo serdecznie dziękuję. No to co, szerokiej drogi, wszystkiego najlepszego.